I mamy pierwszy dzień lata. Co słychać w telewizji? Pogoda niestety będzie słoneczna jutro od razu, więc będzie trzeba podlewać. Mamy za to jakieś nowe wskazówki. Tak, jest już lato, razem z całą masą nowych plonów do posadzenia. Na przykład chmiel. Pnącza potrzebują trochę czasu, żeby urosnąć, ale kiedy dojrzeją, mogą być zbierane każdego dnia. Powodzenia. O, no to każdego dnia będzie fajnie. Tak, cała masa nowych rzeczy jest. Stare rzeczy nam zwiędły. Poprzeglądałem sobie różne rzeczy również, co bym chciał zrobić albo co zrobić. Oczywiście dużo nowych rybek teraz możemy złowić do zestawów. Będzie można parę z nich zakończyć. Na pewno będę chciał postarać się zrobić ul, bo tutaj dużo nam nie potrzeba. Głównie syrop klonowy, który jako jedyny chyba nam się jeszcze nie zrobił z drzewka. No więcej tych kraników na drzewa, które nam tutaj rosną. To akurat wyrosła nam sosna. Chciałbym zrobić tutaj preserves jar. To on pozwala robić dżem i warzywa takie piklowane. To też się nam przyda. Co jeszcze? Na pewno chciałbym zrobić stalowy kilof, jak tylko uzbieramy pieniążki, a na pewno zbyt szybko to nie będzie, bo zaraz pójdziemy kupić nasiona. No i sadzonki herbaty, to też koniecznie trzeba zrobić. A, dobra, to drzewo mi tu w ogóle przeszkadza. Tak, jest znowu cała masa rzeczy. Mam nadzieję, że przynajmniej o większości będę pamiętał. Bierzemy kosę. W ogóle za chwilę parę zestawów już skończymy. <laughs> Kosę bierzemy dlatego, że możemy ściąć wszystkie martwe rośliny. Ale nie tylko dlatego. Silos nam się zbudował, ja wcześniej pomyliłem się, nie 120, tylko 240 sztuk siana się tu mieści. Ej, nie tym. Dobra, tutaj musimy mieć miejsce na roślinki. Teraz, jak mamy silos, to będzie się nam siano robiło. I lepiej całej trawy nie kosić, bo musi nam odrastać oczywiście, a odrasta tam, gdzie już jest posadzona.
Więc w takich różnych miejscach. Nie wszędzie, tylko tak. No już mamy 45 siana. Mamy też troszkę sosny, żywicy, smoły zebranej. Dobra, niech się uzbiera te... Aha, to się do ekwipunku nie leci właśnie, tylko od razu do silosa. Niech będzie uzbierane gdzieś te, chociaż no 90 może być na razie. Dobra, na pewno ten... Chwila, ja chcę wyciągnąć stąd trochę. Jak się wyciąga? Chwila, jak się wyciąga stąd siano? Nie wiem tego. No dobra, trudno. Trzeba trochę siana dostarczyć do bundla. Ja to najwyraźniej teraz tego nie zrobię, bo nie wiem, jak się z tym uporać. Tak jak tutaj ciągle zatrzymuję, <laughs> żeby czas za szybko nie leciał. Ale zrobimy sobie nasionka. Te wiosenne. Ile tylko się da. To niestety ograniczają nas chyba pory najbardziej. Mamy ich tylko 7. I jeszcze te. Dobra, te schowamy na chwilę, żeby nam przypadkiem gra ich nie zabrała. Dlaczego je zrobimy? Bo są nam potrzebne do sadzonek herbaty. Dobra, mamy 70. Aha, to aż 35 sadzonek możemy zrobić. Świetnie. Dobra, teraz chciałbym to tu. I z powrotem. Nie, tego nie chcę. To, to i to. Później wrócimy, posadzimy te roślinki, które trzeba. Różne rzeczy posadzimy, na przykład tę kawę posadzimy, te summer squashe, starfruta. I żałuję w sumie, że nie kupiłem tamtego rzadkiego nasionka. Można by było je fajnie wykorzystać, ale to tak w końcu to zrobimy. Wezmę ten świecący pierścień na chwilkę. Dostałem wskazówkę, za którą dziękuję.
Coś wykorzystamy go za chwilę. W dobry sposób. Tylko szybko jeszcze zajrzę, czy niepotrzebny nam jest jeszcze jeden. No to nie tu w ogóle. Czy ta smoła nam nie jest potrzebna? Gdzie ja patrzę? Aha. Aha, syrop klonowy już mieliśmy. A, tutaj właśnie jest potrzebne siano. I też zboża, które możemy teraz w lecie posiać. Nie, tutaj z dębu jest potrzebna żywica. Dobra, no to możemy odłożyć. W takim razie to. I do tej herbaty potrzebujemy drewna i włókien. No to bierzemy te włókna, bierzemy drewno, bierzemy też tę żywicę, bo chcę zrobić troszkę nawozów dla naszych melonów, bo musimy zrobić melony takiej lepszej jakości. Mam już trochę tego nawozu, więc będzie jeszcze więcej. Gdzie cię schowałem? Tutaj. Tak, 40 mamy. I teraz dobre jest tą herbatą, co jest napisane. 20 dni potrzebuję, żeby dojrzeć. Produkuję liście herbaty w ciągu ostatniego tygodnia każdej pory roku, poza zimą, i nie trzeba jej podlewać. No i to jest najlepsze. Dobra, zrobimy sobie ile się da. Tak, te 35. Resztę surowców odkładamy. Dobra. Kosę też odłożymy. I posadzimy sobie... No właśnie, gdzie? Nie pomyślałem o tym. O, dobra. Posadzimy sobie gdzieś tu bliziutko na razie. Nie wiem, czy to będzie po tej pierwszej, po zmianie na jesień, czy będzie nam zdychać to. To bym chciał wiedzieć. Ok, jest już 9:00. Jak jest 9:00, to powinniśmy już się udawać do naszych ludzi z prezentami. Zrobię może tak, żeby dało się przez to przejść, bo niestety właśnie mamy tu zagrodzone herbatą. Taki krzak nam tutaj zagradza drogę. <laughs> Tu jeszcze. Jak wrócimy, to wszystko to wykoszę. Te kamienie i tak dalej. O nie, gdzie ty posadziłeś? O, trudno. Okej. Dobra, parę rzeczy musimy tutaj pozałatwiać. Lecimy na chwilę tutaj. Pozbieram rzeczy do bundli. Mamy tutaj sweet pea, teraz się pojawia, czyli chyba groszek jakiś. Taki. I mamy winogrona. Kolejna rzecz do zbierania. No i też dostałem wskazówkę, żeby to miejsce odwiedzić. Ten tunel. I po to był mi ten pierścionek świecący. Żeby tutaj coś... O, tu jest chyba. Tak, to jest skrzynka na... Nie, to jest skrzynka zabezpieczona elektrycznie, tak? Niestety. Aha, że... Nie, zasilana bateriami, ale nie ma tu baterii. O. Okej, czyli chyba baterię można tutaj przynieść, tak rozumiem. A baterię chyba możemy sobie załatwić. Mamy tutaj ten lightning rod, który jest napisany, zbiera energię z błyskawic i zamienia je w baterię. Więc może to też zrobię niedługo, bo chyba mamy do tego surowce. Dobra, no i latem zbiera się właśnie te winogrona, zbiera się groszek i zbiera się jeszcze spiceberry. Nie wiem co to, ale się to zbiera. I wcześniej jak sobie tutaj przeszedłem, to zauważyłem, że tutaj w tym miejscu to mamy. O, jest jeszcze jedno winogrono. To zbieramy. O, nawet dwa spiceberry się nam trafiły. No to w sumie może nawet byśmy mogli zrobić sobie potem letnie dzikie nasiona. Aha, i przerobić je na herbatę chciałem, ale stwierdziłem w sumie właśnie, że lepiej może sadzić te nasionka na razie. Dobra, Robin, dla ciebie chciałem prezent dać. No już nie pracuję nad naszym silosem. Drzewo to cudowna substancja, jest taka uniwersalna, droga, mocna, tania, mocna i każdy kawałek ma swój unikalny charakter. O, ciekawe.
Skoro się lato zaczęło, to jeszcze zobaczę, jakie nowe prezenty można dawać im o tej porze roku, co jest dla nas dostępne. Bo na przykład kwarc Robin chyba tylko lubi. No może teraz mamy dostęp do czegoś, co kocha. To będzie wspaniały sezon na obserwowanie gwiazd. Dobra, chwytaj kalafiora. Tak, znowu się cieszy. Jak się cieszą ludzie, to my się cieszymy. Demetriusa tu nie było. Tak, moglibyśmy pójść załatwić bundle 1, ale wiem, że w naszym krabpocie wyłowiło się jeszcze coś, co nam w ogóle załatwi już na maksa. Jeden z naszych zestawów. O, Evelyn gdzieś ucieka. Od razu ją zaatakujmy. Czuję więcej energii w taką piękną pogodę. Dobra, masz jeszcze koral. No, proszę bardzo. George siedzi w domu. Dobra, dobra. Dostaniesz lika i pogadasz z nami. Świetnie. A tam jeszcze Linusowi mogliśmy dać prezent, zapomniałem. O, jest jeszcze Caroline. W środę sklep jest zamknięty, no niestety. Pamiętaj o tym, jeśli chcesz, jeśli czegoś potrzebujesz. O, mamy 3 serduszka. Świetnie. No i teraz to, co chcę kupić na pewno, to dużo tych melonów. One aż 12 dni będą rosnąć. Nie pamiętam, ile mamy. No ale niech będzie, że te 12 na razie kupię. I tutaj o wielu jest plonach powiedziane, że będą dalej kontynuować swoją produkcję. Na przykład pomidory po 11 dniach będą tutaj rosnąć. I na przykład jagódki, tak, borówki 13 dni będą rosnąć, ale też będą później kontynuować swoją produkcję. Tak samo tutaj papryka. No, nie wiem, czy dobre ilości kupuję, ale jest też bardzo tanie zboże. To kupimy tego może też z 9. Mamy rzodkiewkę. To trwa, to jest chyba jednorazowe, ale Ale warto. <laughs> O, tak, już nas nie stać. Coraz mniej. Ajajaj. Ale mamy tutaj kukurydzę, która będzie rosnąć dalej jeszcze przez jesień. Mamy nasiona słonecznika, to też nam się przyda. No i mamy ten chmiel. Chmiel rośnie tak jak fasola na tyczkach. O, cała masa tych plonów. Dobra, na razie zostawię sobie ten pozostałe pieniążki. Dobra, mamy dla Linusa. Dla Marni jeszcze mamy prezent. Dla Demetriusa. Tak. Aha, jeszcze dla Clinta nic nie wziąłem. Dla Alexa nic nie wziąłem. No dobra. Chodźmy najpierw po te... A zobaczmy, może ktoś tu siedzi? Nie, nie to pora dnia. Dobra. I też mówiłem, że będzie można łowić sporo rybek. A tutaj na przykład mamy ślimaczka, który się nazywa chyba Pobrzeżka. Periwinkle. Tak. I teraz sobie oddamy te rzeczy do bundla. Zapomniałem niestety przynieść przynętę do tego całego krabpota. Ale nie szkodzi w sumie. Może postawię po prostu skrzynkę z tym. O, ciebie mamy tutaj. Postawię skrzynkę z przynętą obok. O, mamy trzy. Mieliśmy wcześniej trzy. Demetrius jest głęboko zamyślony. Wybacz, jestem naprawdę zajęty. Jest tak dużo roślin do przebadania teraz. Ale przynajmniej daliśmy ci prezent. A, i założyć mogę już ten normalny pierścionek. Dobra, zobaczmy tutaj. Czy to tu? Tak. Mamy zakończony zestaw. I dostajemy w nagrodę... O, 3 krapoty, świetnie. To jeden dostawimy jeszcze do rzeki i dwa postawimy na morzu, bo tam będą inne rybki się łowić. No, chyba tutaj tylko możemy jeszcze ten wiosenny, znaczy letni zbieracki bundle tylko dokończyć.
który będzie tu na dole. Tutaj pewnie dostaniemy nasionka. Coś mi się kojarzy, że tak może być. No, co takiego mamy? O, ale aż 30. Fajnie. To jeszcze to posiejemy. Tutaj by się teraz bardziej przydała motyka, skoro tak dużo mamy. Ulepszona konewka, przepraszam. Nie motyka. Także posiejemy. Teraz wszystko, co mamy, podlejemy. To zajmie całą masę energii i czasu. No ale tak to jest w pierwszym roku. Za to dostaniemy dużo poziomu farmerstwa, myślę. Może nawet w lecie będziemy już prawie wymaksowani. Na pewno wezmę teraz ten nawóz. Te nasionka 21. Oj, to 3 by się przydały więcej, byłoby fajnie. Ale nic, wiem jak to posadzę. Schowamy te rzeczy. Dobra, będziemy siać jeszcze to i to i to. Ale zacznę od melonów. Schowajmy tę broń i kosę, tego chyba nie potrzebuję. Wezmę przynętę za to. Przynętę można robić z tego, z mięsa potworów. Proszę bardzo. Już będzie. No i dobra. Teraz ja bym chciał mieć tutaj 3 na 3. Chcę na górze mieć melony. Gdzie jest mój nawóz? No, no, no. Raz, dwa, trzy, sześć, 9. O, już się zgubiłem w liczeniu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć to 18 i 21. Dobra, dawaj mi melony. Tak, najpierw trzeba nawieść niektórymi nawozami, dopiero potem sadzić. Ok, to jest wysiane. Konewka jest potrzebna. Dobra, najpierw to, co posiałem, to podlejemy.
No i jest szansa, że to nam wyrośnie w taki wielki melon i też mam nadzieję, że chociaż trochę tych złotych melonów się tu zrobi, no bo złote melony są nam potrzebne do bundla. Tutaj jest taki pojedynczy kafelek, to posieję tutaj kawę. Dobra, tu jest kawa. Czego mam jeszcze dużo? Wszystkiego mam już tak niezbyt dużo, na szczęście. A to może jednak nie będzie aż tak energożerne, jak myślałem. Dobra. Nie no, fajnie, że herbaty na przykład nie trzeba podlewać. Tutaj nic nam nie rośnie na tyczkach, więc możemy spokojnie sobie podlewać, sadzić. Tutaj jest ta papryka, tu będą te summer squashe, jagódki i rzodkiewa. O dobra, myślałem, że będzie tego dużo więcej, a jednak nie jest aż tak dużo. Ale postaramy się posadzić jeszcze wszystkie te letnie rzeczy. Nie wiem, czy nie mamy tutaj jakiegoś plonu, przez który nie można przechodzić. Oby nie. Dobra. I tutaj resztę sobie obsadzimy. Tak, te pochodnie trzeba tu poustawiać jeszcze, bo nie chcę mieć ciemności. O, już się robi ciemno. Dobra. Tak, w przyszłości jakiś lepszy kształt nadamy naszym grządkom, a teraz to jeszcze na to nie chcę poświęcać czasu. Dobra, jeszcze 17. A to jeszcze tu sobie przeciągniemy. I może tyle wystarczy nawet. Nie będę już więcej robił.
No i... O, i wystarczyło na styk. Fajnie. Tylko jeszcze to wszystko podlać. Ech. No i nie wiem, czy opłaca się iść dzisiaj zakładać te... No, nie wiem, jak to nazwać po polsku. Te krabpoty całe nasze, gdzie się będą rybki łowić i różne rzeczy, takie jak na przykład raki, kraby. A nie mamy jakiejś rybki, która dopiero o tej porze się będzie pojawiać? Nie, tutaj jest te szczególne rybki, to będą raczej wcześniej niż później. Te, które są nam potrzebne do bundli. Dobra, coś tutaj nam ćwierka. Nie wiem, czy wiosną też ćwierkało. Nie pamiętam tego dźwięku. No ale to miałoby sens, że nowe rzeczy się tutaj żyją. Pojawiają się. Dobra, trzeba normalnie energii sobie dołożyć. Mam nadzieję, że za niedługo chociaż pierwsze ulepszenie energii zdobędziemy, bo można tutaj rozszerzyć prawie dwukrotnie nasz poziom energii. Najgorsze jest to, że jutro rano znowu trzeba to wszystko podlewać. Dobra. I bym jeszcze poczyścił tutaj trochę to miejsce. Tak, kończy się energia. A jeszcze chwilę. Zanim pójdziemy spać. O nie, zapomniałem o tym starfrucie jeszcze. Teraz widzę, że go mam do wysadzenia. Dopiero. No dobra, to jeszcze go wysadzimy. Tutaj pomiędzy pochodniami. Dobra, i to chyba wszystko. Krabpocie chyba bez przynęty też może się coś złowić, ale chyba raczej śmieci. Dobra, tutaj chowamy drewno. To co możemy. Pierścionek sobie zostanie. No, chciałbym tylko zostawić jeszcze nawóz. A nawóz to może jednak bym trzymał w innym miejscu, bo tutaj już powoli, powoli robi się ciasno.
Tutaj na przykład. Tak, jutro trzeba podlewać te konewki, nie ma co zostawiać. Ale chciałbym na przykład dla Clinta prezent. Dla kogo jeszcze? Aha, dla Alexa miał być prezent jeszcze. Chyba jeden wystarczy. Tak, robimy tą przekąskę. Zobaczmy, tak, Clint potrzebuje, ty potrzebujesz. Też Linus, Marni. I okej, tyle. Idziemy spać. O, nawet jeszcze nie ma północy. Myślałem, że będzie. No i mamy drugi dzień lata. Pogoda jutro będzie niestety znowu słoneczna. Chyba zbyt szybko nie uciekniemy teraz z farmy. Drogi White, o, od Karoliny. Nic nie jest bardziej satysfakcjonujące niż gotowanie ze świeżych warzyw z własnego ogródka. Załączam przepis, który ci pomoże. Trzymaj się. No i proszę, zupa pasternakowa, czy tam pietruszkowa. Po angielsku te dwa słowa są prawie takie same. I jeszcze jeden przepis od Demetriusa. Chciałem ci podziękować za zainteresowanie się moją pracą. To jest przepis, który lubię. Smażone grzyby. Fajnie.